Nie ma takiej osoby na świecie, nawet ja w najlepszym napadzie dobrego humoru i wysokiej samooceny, nie mam takiej fantazji, że jestem osobą idealną. I my bardzo często pod wpływem tego bardzo negatywnego dialogu wewnętrznego, czyli byciem obrabianym przez tego nadzorcę takiego sadystycznego, my sobie wytwarzamy takie wyimaginowane ja, takie ja idealne, które ma być dowodem na to, że my już nie jesteśmy tą złą osobą, o której mówi ten nasz wewnętrzny krytyk, nadzorca, tylko jesteśmy lepsi, lepsze. I bardzo dużo pracy idzie, czy zadowalanie ludzi, czy perfekcjonizm, czy takie chorobliwe ambicje. Idzie w to, żeby spełnić jakiś teoretyczny standard, który uciszy ten agresywny wewnętrzny głos.
Ale on nigdy się nie uciszy?
Ale on się nigdy nie uciszy, to jest po pierwsze, a po drugie on zawsze zastosuje coś takiego, jak czasami pracuję z osobami, które mają takie duże zaplecze osiągnięć, to ja widzę coś, co zresztą jest dosyć dobrze zbadaną predyspozycją, że ten krytyk się adaptuje. To znaczy, jeżeli zarobisz milion, to on się rozejrzy i powie, no ale przepraszam, jesteś dumna z siebie? Zobacz, ile osób zarobiło milion.